Otóż on występował w, oczywiście w imieniu prezydenta w Sejmie i mówił o tym, oczywiście, że trzeba tą ustawę łańcuchową utrzymać, odrzucić te całe weto, a w zasadzie to miał te osiem minut wystąpienia, z tego trzydzieści sekund poświęcił na tą ustawę, a resztę czasu poświęcił na to, żeby wyzywać rząd i wyzywać Tuska. I jednym z, z takich elementów było, że, że powiedział, że tak, nie martwi pana, panie Tusk, że e, martwią pana łańcuchy u psów, a nie martwią pana ludzie, którzy stoją w kolejkach do lekarzy, którzy nie mają żadnej pomocy. No i aż mnie zmierzwiło. Bo, i, i, i z tego wynika, że nigdy nie powinienem był, bo zresztą nigdy nie byłem, nigdy nawet nie kandydowałem, nigdy nie powinienem być w Sejmie, bo z całą pewnością bym tam wyszedł i zapytał się, czy, ponieważ Bogucki jest tylko przedstawicielem prezydenta, tak, te, ich prezydenta, żeby było wszystko jasne, bo nie mojego, dla mnie to nie jest prezydent, ale jest to człowiek PiSu, który został przez PiS wyciągnięty.